Cześć kochani, witam się z Wami ponownie na moim kanale, kanał Ezo Tarot. Dziś kolejne czytanie, czytanie lustro. Zobaczymy, co nam dzisiaj tutaj karty będą chciały Wam pokazać. Dla osób nowych tylko przypomnę, jak to zwykle na moim kanale, dwie karty do wyboru. Pomyślcie, zastanówcie się, karta, która najbardziej do Was przemawia, która Was przyciąga, będzie przewodnikiem dzisiejszego czytania dla Was. Karta numer 1, serce, karta numer 2, również serce, ale o zupełnie innym kształcie, tak? Kochani, co jeszcze? No może dołożę Wam kryształy. Karta numer 1, kryształ górski, karta numer 2, kwarc różowy, bo wiem, że część z Was lubi synchronizację z kamieniami. Kochani, zastanówcie się, przystopujcie, pomyślcie. Czytanie lustro, zapraszam serdecznie do oglądania.
Mamy kartę numer 1,
Serduszko, kartę i kryształ górski. Mamy dwie talie do wyboru w sensie. Ta talia to osoba, o której myślicie, ta talia to wy. I naprzemiennie zobaczymy, co karty nam pokażą, jakie uczucia między wami, odbicie lustrzane waszych emocji i uczuć. Oczyszczam karty, zaczynam od Was i zobaczymy, co nam tutaj się pokaże przy Was, przy karcie numer 1. No i kochani, mamy kartę numer 1. Z tą kartą zsynchronizowaliście, ta karta jest przewodnikiem waszego czytania. I zobaczymy, zaczniemy od Was, co Ty myślisz o nim, co Ty myślisz o niej, co myślisz o tej osobie na ten moment, tu i teraz. Na ten moment, tu i teraz. Widzę, że nie jesteś zadowolona, nie jesteś zadowolona, nie jesteś zadowolony z obecnego przebiegu spraw. Sprawy potoczyły się nie po twojej myśli. Tu jest rozstanie, tu jest tęsknota, tu jest zranienie, tu jest rozczarowanie jakąś sytuacją. Tu pokazuje mi się niedocenienie. Ty myślisz, że ta osoba cię nie docenia. Ty myślisz, że ta osoba, dlaczego dużo mówi, dlaczego niby coś czuje, niby cię kocha, a nic z tym nie robi. Tu jest w tym problem, jakby brak kroku dalej. Wszystko w zawieszeniu, wszystko wisi w powietrzu, nie ma decyzji żadnej, tak? Ta osoba nie docenia ciebie. Ty myślisz o niej, że ona cię nie docenia, nie, jakby nie docenia wartości waszego uczucia i waszej relacji. Nie docenia po prostu, tak? Zobaczymy.
Ta osoba, powiem Wam tak, na ten moment nie będę wchodziła w szczegóły relacji, bo tu nie ma znaczenia, w jakiej relacji teraz obecnie się znajdujecie. Ale ta osoba skupia się nie na tym, co trzeba. I Wy o tym wiecie. Ta osoba unika odpowiedzialności, unika rozmowy, unika nawet kontaktu, ale unika po prostu jakby pewnych tematów drażniących ją na ten moment. Nie chce na jakieś tematy rozmawiać, wracać do jakichś spraw i rzeczy. Osoba bardzo taka zamknięta w sobie i bardzo trudna, skomplikowany człowiek, bym powiedziała, tak? Wy macie takie postrzeganie na temat tej osoby, jej lub jego. Tu karty mówią i zobaczcie, tu karty mówią, wy czujecie, że to jest wasza bratnia dusza, to jest osoba, która no, jest w waszym sercu, jakby zagnieździła się w waszym sercu. Wy nie potraficie tej osoby z serca usunąć, nie potraficie tej relacji zakończyć i zapomnieć. Tu jest też karta mówiąca o tym, że wy razem możecie wszystko. Tu macie wszystko, a brakuje tego czegoś. Nie wiem, jak to wam określić, ale osoby, które siedzą po drugiej stronie, na pewno będą wiedziały, co mam na myśli, bo to jest do was, kochani, informacja. Tu wszystko macie pod nosem, a nie potraficie z tego skorzystać. W sensie wy oboje idziecie jedną drogą, w jeden jakby kierunek, ale nie umiecie się dogadać, nie umiecie jedno drugiemu przekazać swoich pragnień. Tu też jest coś takiego, że ty myślisz o tej osobie, że ona, jak ty powiesz, czego chcesz, to ona odejdzie, odsunie się od ciebie. Tak? Tak mi się tu pokazuje, kochani. Tutaj musicie też pamiętać o tym, że ta relacja jest bardzo taka emocjonalna między wami. I z waszej strony bardziej, bo pytamy teraz, co ty myślisz o tej osobie, ale ty bardzo emocjonalnie podchodzisz do tego uczucia. Gdy znów ona stąpa twardo po ziemi. O, tak mi się chciało powiedzieć. I ta osoba jednocześnie może być super romantyczna, jak i bardzo złośliwa i bardzo nieprzyjemna w relacji, tak bym powiedziała. Z jednej strony potrafi być romantykiem, tak ją postrzegasz i daje ci wszystko, a z drugiej strony wszystko zabiera. Dobra, zobaczymy teraz, kochani, po drugiej stronie, co nam tutaj świta. Oczyszczę tak też karty i zobaczymy, co on, ona, ta osoba myśli o tobie. Już mi tu karty szaleją.
Ta osoba ma dość. Dość, tylko kochani. Ta osoba ma dość kłótni, dość jakichś problemów, dość nieporozumień między wami. Na ten moment może wybrać rozstanie albo jeszcze jakby to wam tutaj nakreślić, może wybrać rozstanie, ale tylko takie chwilowe. Tu może być ktoś pomiędzy wami. Tu na ten moment może być ktoś pomiędzy wami, kto podjudza tą osobę i mówi, słuchaj, ona cię nie docenia, on cię nie docenia, ktoś tu sieje zamęt, kochani. Ta osoba na ten moment czuje się pewna siebie, tak? Co ona myśli o tobie? Ona czuje, ona wie, że za każdym razem, kiedy tylko jej się powinie noga, albo kiedy tylko nawet wasza relacja, powiedzmy, jest w zawieszeniu, ty zawsze pozwolisz jej wrócić. Ona zna swoją wartość w twoim sercu. Ona jest silniejsza od ciebie, energetycznie i emocjonalnie ma dominację nad tobą. Dominuje. Dominuje nad tobą jak nic. Kochani, idziemy dalej. Co ona myśli o tobie? Ona może ci mówić, przecież jest wszystko ok, przecież ty wyolbrzymiasz, przecież nic się nie dzieje. Ja chcę dla nas jak najlepiej. Może ci dużo obiecywać, ale to są słowa. Mało czynu, mało czynu z jej strony. Ona się boi straty ciebie. Ona wie, że ty możesz w każdej chwili odwrócić się napięcie i ją zostawić. A ona nie zrobi nic, bo nie może nic zrobić, tak? To nie jest tylko to, że w sytuacji takiej materialnej, rzeczywistej, tu i teraz ona nie może nic zrobić. Ona po prostu jest ciężką osobą i jest taką osobą nawet narcystyczną, zadufaną w sobie i może się uprzeć dla zasady. Tak bym to nazwała. Zobaczymy uczucia twoje do tej osoby. Chociaż na pewno jeżeli pytasz o tą osobę, to samo przez się się rozumie, że jest miłość, tak? Jest chemia. Ale zobaczymy, może karty pokażą nam coś głębiej. Jesteś zła lub jesteś zły. Na siebie i na tą osobę, i na wszystko, i na cały świat, i na tą relację. I nie rozumiesz, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ciągle głową w ścianę. Tak? Starasz się zrozumieć. Starasz się zrozumieć, co ty czujesz. No czujesz tutaj złość, czujesz złość do tej osoby, ewidentnie jest złość, jest żal, jest smutek, jest zastanawianie się dlaczego, czemu ciebie to spotyka, dlaczego to się tak dzieje. Wręcz uważasz się za, w cudzysłowie, głupca. Na zasadzie mówisz, kurczę, jaka ja jestem głupia, jaki ja jestem głupi, czemu znów daję się ponieść temu uczuciu, czemu znów daję się zmanipulować, czemu znów w to wierzę. A mimo wszystko tu jest tak, że czujesz Do tej osoby ty czujesz taką niepewność. Ty myślisz, że on lub ona cię oszukuje, ta osoba, tak? Że jest może dwulicowa, że nie mówi ci całej prawdy. Twoja intuicja coś ci tu podpowiada, co zaburza twoje uczucie i takiej stabilizację przy tej relacji. Dobrze, kochani, patrzymy dalej. Co on czuje do ciebie? Co ona czuje do ciebie? No i tak, no i co czuje? Kochani, no i co czuje? Co czuje do ciebie? Bratnią duszę. Ta osoba czuje do ciebie mega chemię. Mega chemię i uczucie. I teraz możesz powiedzieć, dobrze, skoro ona coś czuje, ta osoba, dlaczego nic nie robi? Dlaczego? Bo teraz jest taki moment w życiu tej osoby, że wszystko jest w zawieszeniu w jej życiu. Ona mimo tego, to tak jak ja zawsze mówię, że zależy w jakiej talii karta mi, bo każda talia dla mnie, każda karta w talii mówi dla mnie, mimo tego, że ta karta może być ta sama, to mówi do mnie co innego. Tutaj karty mi mówią, że ta osoba jest z kimś związana, jest z kimś lub jest czymś związana, zobowiązana do czegoś. Lub przemawia przez nią strach. Przed uczuciem, przed związkiem, przed relacją, tak? Przed osądzaniem, przed osądzaniem innych też, tak? Tak bym powiedziała. I ta relacja na razie dla Was jest, że tak powiem, no bez wyjścia, no ciężko, no ma uczucia ta osoba, ma uczucia, ale Wy też czujecie to intuicyjnie, że to jest taki bagaż życiowy, tak jak mi tutaj wychodzi, ta osoba dźwiga bagaż życiowy i jest ciężko, nie wie co zrobić, bo nie ma na ten moment odpowiedniej dla Was rady takiej, tak, co zrobić. I dla Was, i dla tej osoby. Nie ma tutaj takiej podpowiedzi od losu. Tu jesteście jakby w pudełku, zamknięci w pudełku i nie ma ruchu, nie ma ruchu. Wy czujecie się bezsilni i ta osoba też, kochani, i ta osoba też. Zobaczymy, czego oczekujesz od niego, czego oczekujesz od niej, czego oczekujesz od tej osoby. Czego oczekujesz od tej osoby? Ty chcesz ją mieć przy sobie, ty chcesz ją mieć, no brzydko powiem, na własność, ale chcesz być przy niej, oczekujesz wsparcia, oczekujesz stabilizacji, oczekujesz wyznania uczuć i szczerości, bo ty nie wiesz, na czym stoisz na ten moment. Ta osoba ma siłę i władzę nad tobą. Ta osoba jednocześnie cię uskrzydla, ale też ściąga cię do ziemi, tak? Tak mi się pokazuje. Zobaczymy, czego ona, ta osoba oczekuje od ciebie, czego on lub ona oczekuje od ciebie.
Kochani, wiecie co? Tutaj mi się pokazuje, że też poniekąd wsparcia, bo robi taką dobrą minę, a jakby udaje, że wszystko jest w porządku, ale wcale nie jest. Nie jest szczęśliwa ta osoba. Czego ona oczekuje Ciebie? Wsparcia. Żebyś nie naciskała, nie naciskał na nią. Zrozumienia. Chociaż ciężko będzie. Nie mówię, że nie, bo będzie ciężko tutaj. Ciężko. Relacja, nie wchodzę w relacje. Nie wchodzę między wami, jakie są relacje, czy to są trójkąty miłosne, czy inne, zupełnie inne relacje, ale tu w grę wchodzi multum osób naokoło, które jeszcze utrudniają sytuację między wami. Tak wam powiem. Tu wchodzą też różni znajomi, rodzina, plotki. Dużo, dużo rzeczy, dużo, dużo osób jest wokół was, które komplikują tą sytuację, nakręcają niepotrzebnie pewne sprawy. Dobrze. I zobaczymy, kochani, teraz. Ja teraz Wam wezmę kartę uzupełniającą. Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Ta osoba ukrywa przed Wami. Ta osoba ukrywa przed Wami swoje prawdziwe uczucia. Nie mówi o swoich uczuciach i o swoich zamiarach. Skrywa je przed Wami. W głębi serca tęskni, męczy się, jest pod murem, pod ścianą, tak? Głową o ścianę. No cierpi, cierpi. Chociaż powiem Wam, nie okazuje. Robi taką twardą maskę, taką... Wy tego nie potraficie zrozumieć, dlaczego tak się zachowuje. To jest taka samoobrona przed tym uczuciem. Samoobrona. Tak mi się to pokazuje, kochani, dla Was. Jeżeli Wam się czytanie podobało, oczywiście, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, subskrybuj. Kochani, jeżeli Wam się podobało wszystkim, łapkę w górę zostawcie, będzie mi niezmiernie miło. Oczywiście czekam na Wasze komentarze i zapraszam, zobaczymy, co się pokaże nam dla karty numer 2 i kwarcu różowego. No i mam kartę numer 2, kwarc różowy przed Wami. Kochani, zobaczymy, co dla Was, co dla osób, które na przewodnika wybrały kartę numer 2, co karty nam pokażą. Co Ty myślisz o nim, co myślisz o niej, co myślisz o tej osobie. I już Wam mówię, zastanawiasz się, dlaczego takiego wyboru ta osoba dokonuje. Według Ciebie ten wybór jest niewłaściwy, według Ciebie nie docenia własnego szczęścia lub sama siebie ta osoba unieszczęśliwia, że jest nieszczęśliwa i tkwi w tym wszystkim. Nie potrafisz tego zrozumieć. Uważasz, że ktoś tutaj manipuluje przy waszej relacji, że ta osoba źle wybiera, że w złym kierunku patrzy i w złym kierunku podąża, tak? Ty jakby tutaj całym sercem jesteś za tą osobą Ale myślisz, że jego wybór lub jej jest niewłaściwy, źle decyduje. Tutaj dla części z Was była decyzja o jakimś rozstaniu lub kłótnia, bo jest cierpienie, jest zmęczenie. Kochani, tutaj mi się pokazuje, że osoby, które Wam nie sprzyjają, mogą być spod znaku Strzelca, Barana i Wodnika. Tak, takie osoby tutaj mi się pokazują, które Wam mogą tutaj brudzić, no brzydko powiem, brudzić. Te osoby źle mogą wpływać na sytuację między Wami lub coś komplikować, tak to nazwę. Tak mi się to pokazuje. Ale Ty myślisz, że ta osoba złe wybory dokonuje, niewłaściwych wyborów. Zobaczymy, co on, co ona myśli o Tobie na ten moment, na tą chwilę, tu i teraz. Z jednej strony to ta osoba, i tu jest taka bardzo karta zbliżona do tego, co mi wyszło dla karty numer 1, bardzo zbliżone karty. Z jednej strony, co ta osoba myśli o tobie? Dlaczego nie umiesz cieszyć się tym, co wam dane? Dlaczego szukasz sama problemów lub sam szukasz problemów? Tak mi się to pokazuje, że ona tak myśli, ta osoba, tak? Że powinnaś cieszyć się tym, że los zesłał ci, nawet jeżeli to ma być romans, czy jakaś sytuacja bez wyjścia między wami na ten moment, to powinnaś się tym cieszyć, a nie szukać problemów na siłę. To jest tylko takie powierzchowne, co ja tutaj wam mówię, no ale tak ta osoba myśli, tak? Ta osoba tęskni, że tęskni. Co ona myśli o tobie? Myśli, że ty jej nie wierzysz, nie ufasz, że ona może za tobą tęsknić, że jej jest ciebie brak, tak? Po prostu. No rzeczywiście, tu ta osoba dokonała jakiegoś wyboru lub ten wybór został dokonany wcześniej, bo jakaś sytuacja, tu jakaś kłótnia między wami, jakiś konflikt, w ogóle jakieś nieporozumienia, tak jak mówiłam, osoby trzecie wplątane w to wszystko, a ty sama nie jesteś w stanie się przeciwstawić i ta osoba też. Tu jest poróżnienie między wami, nawet ochłodzenie uczuć, bym powiedziała, ona, ta osoba odbiera od ciebie ochłodzenie uczuć. Tak mi się pokazuje. Dobra, jedziemy dalej. Co ty czujesz do niego, do niej? No i znów, no i wychodzi mi karta dwulicowości. Jesteś po prostu, jesteś nieufna. Myślisz, że cię zdradza lub no, że się nigdy nie zmieni. O, tak mi się pokazuje. Ty czujesz złość na niego lub na nią, że Że jest nie w porządku w stosunku do ciebie. Czujesz złość, że odszedł lub ona, tak? Zostawiła tą relację. Czujesz złość, że ta osoba odeszła od ciebie. Czujesz rozgoryczenie, rozczarowanie, jesteś zła. Masz dość. Tak mi się to pokazuje. Nie wiesz, dlaczego nie potrafisz tego zrozumieć, gdzie jest problem, w czym jest wina. Tu jest, dla części z Was będzie ten związek już kilka razy przechodził taką, no przechodził kilka razy taką już sytuację, tak? Kilka razy. To jest powrót do tej samej sytuacji i mielenie tego samego w kółko. Tak mi się tutaj pokazuje, kochani, dla Was. Zobaczymy, co on czuje, ona do Ciebie, co ta osoba czuje do Ciebie. Ona wróci do Ciebie. Ona wróci do Ciebie, bo ona tęskni. Ona tęskni, ona nie umie, nie potrafi funkcjonować bez Ciebie. Dajesz jej poczucie dowartościowania. Ona przy Tobie czuje się, że jest we właściwym miejscu i czasie i to, co się dzieje między Wami, jest na swoim miejscu. Ona źle się czuje jak Ciebie, jak Wy jesteście osobno. Ona zboczyła ze ścieżki, tak to prawda? Ta osoba źle wybrała. I ona zdaje sobie sprawę z tego, że dokonała złego wyboru. Zdaje sobie sprawę z tego, że masz prawo być na nią zła, na tą osobę, tak? Tak mi się to pokazuje. No jest tęsknota. Tęskni za tobą, tęskni, cierpi, nie chce się narzucać, ale tu jest, wiem, źle wybrałam, źle wybrałem, dokonałem złego wyboru, nie powinienem, nie miałem wyjścia. Tak mi się to pokazuje, kochani. Zobaczymy, czego oczekujesz od tej osoby. Kochani, oczekujesz prawdy, oczekujesz w końcu, żeby cię docenił, żebyś była dla niego na pierwszym miejscu, tak? Tak mi się to pokazuje, kochani. Żebyś to ty była najważniejsza, bo tu mi się pokazuje, że rzeczywiście ta osoba nie do końca cię docenia. Oczekujesz od niego, żeby z tobą był, żeby cię doceniał, żebyś była dla niego najważniejsza, żeby docenił wasze uczucie i to, co los mu zesłał. Bo ty sama nie potrafisz tego zrozumieć, zresztą ta osoba też nie potrafi tego zrozumieć. Dlaczego i co między wami jest tak silnego, że was nieskończenie do siebie przyciąga. To uczucie, tak? Ta miłość, namiętność, pasja, chemia, przyciąganie. No i tu pożądanie jest bardzo duże, bardzo duża karta fizyczności, kochani, między wami, bardzo duża. Co może też wskazywać na romans. Dobra, zobaczymy, czego ta osoba oczekuje od ciebie.
Żebyś nie naciskała, żebyś była sprawiedliwa w osądzie, żebyś dała mu lub jej wolną przestrzeń, wolny wybór, żebyś się cieszyła tym, co tu i teraz. I tu szczególnie, bo tu mi się ciągle mi chodzi karta nacisku, karta kłótni, karta nieporozumienia, że ktoś coś komuś, coś ktoś chce tutaj, wiecie. No tu też poniekąd mi się pokazuje, że oczekuję od ciebie, żebyś pozwoliła mu wrócić do ciebie lub dała szansę jeszcze raz, tak mi się pokazuje. Chociaż widzę, że może być na straconej pozycji, bo jesteś bardzo tutaj rozgoryczona, złość i taka niesprawiedliwość jest przy tobie. Zobaczymy talię uzupełniającą, kochani. Co ukryte, co schowane przed waszym okiem. Co ukryte, co schowane przed waszym okiem, kochani, nie uwierzycie. Karta karmy. Także już wiecie, o co chodzi. Co ukryte, co schowane przed waszym okiem. Wasza relacja jest karmiczna. Będzie się powielała, będzie zawracała, będzie toczyła koło i wracała do punktu wyjścia. Ta chemia między wami, nowy początek. Po prostu, no nie, interesujecie się na pewno ezoteryką, wiem, że wiele z was interesuje się tarotem, wiecie, co oznacza karta karmy. Taka karta wyszła między wami. Tyle ode mnie dla was, kochani. Jeżeli wam się podobało, łapki w górę, czekam na wasze komentarze jak zawsze. Jeżeli jesteś nową osobą, subskrybuj, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostaniesz ze mną na moim kanale. Pozdrawiam was serdecznie i kochani, widzimy się w kolejnym czytaniu. Trzymajcie się, cześć!